Z samej góry, z centrali. E, zrozumieli te artykuły, zrozumieli ich przekaz i tak naprawdę to był ostatni moment, który zdecydował o tym, że wszczęto operację Kryptonim Popiel, e, która miała doprowadzić do śmierci księdza Popiełuszki. Ale pan słusznie pyta, e, o co w tej operacji chodziło. E, to jest długa opowieść. Ja ją zamieszczam w swoich książkach, między innymi w Kto naprawdę go zabił, którą też przywiozłem Państwu w takim rozdziale Kombinacja operacyjna, także w książce Lobotomia trzy zero o tajemnicy śmierci księdza Jerzego, gdzie pokazuję, jak to było naprawdę. Nic w tej sprawie nie, nie odbyło się przypadkiem, wszystko odbyło się tak, jak miało się odbyć. Piotrowski, Pękala, Chmielewski, Pietruszka mieli zasiąść na ławie oskarżonych, choć o tym nie wiedzieli. Oni sądzili, że mają wykonać rozkaz, doprowadzić księdza do granicy śmierci, bądź ją, bądź ją przekroczyć, ale nie wiedzieli, że jest w planie także to, że muszą na kilka lat iść do więzienia. Oczywiście były dwie, oni tu byli przerażeni, bo dla nich to był szokiem, to Państwo widzieliście. Ale być może nie wszyscy Państwo, zwłaszcza młode osoby, wiedzą, że szybciutko była jedna amnestia, potem druga amnestia, a już w ogóle niewiele osób wie, że po tym jak oni opuścili zakłady karne, zresztą bardzo często wychodzili na przepustki, mieli tam najlepsze warunki z możliwych, to resort o nich zadbał. Prokurator Andrzej Witkowski zdobył niepodważalne dowody, że w odniesieniu do tych ludzi, u każdego z nich lub u ich bliskich na pewnym etapie pojawił się bardzo duży majątek, nie wiadomo skąd, nie wiadomo skąd, niewiadomego pochodzenia, ale taki majątek, który tych ludzi ustawiał na wiele pokoleń naprzód. Generał Czesław Kiszczak dotrzymał danego słowa, słowa danego Róże Pietruszce, żonie pułkownika Adama Pietruszki, którego tutaj obserwowaliśmy, a która to żona była najbardziej zdeterminowana, by podważyć ustalenia procesu toruńskiego. To wyszło z kolei w operacjach Teresa Prawa Robot, o których napisałem kolejną książkę. Trzy niezwykłe operacje. Proszę Państwa, to są największe operacje w historii bloku państw komunistycznych. Zaangażowano do nich kilkuset funkcjonariuszy S B, zaangażowano do nich kilkuset tajnych współpracowników S B, by śledzili każdy krok kogo? Rodziny, rodziny i przyjaciół tych właśnie ludzi, których obserwowaliście tutaj Państwo. Rodziny Piotrowskiego, Pękali, Chmielewskiego, Pietruszki, ich matki, braci, żony, dzieci, przyjaciół z resortu. Wszyscy ci ludzie mieli zakładane podsłuchy telefoniczne, podsłuchy domowe, robiono im tajne przeszukania, obserwowano ich dwadzieścia cztery godziny na dobę przez sześć lat. Od stycznia osiemdziesiątego piątego roku, czyli od momentu, gdy zaczął się proces toruński, aż do kwietnia dziewięćdziesiątego roku, czyli już w tak zwanej wolnej Polsce. Zadajcie sobie Państwo pytanie, tak na logikę. Po co? Po co takie trzy wielkie operacje, do których angażuje się kilkuset funkcjonariuszy S B na kilka lat, w sprawie, w której podobno wszystko wiadomo. Wiadomo, kto zabił księdza Jerzego, wiadomo, jak ksiądz Jerzy zginął, kiedy zginął, wszystko wiadomo. Po co więc takie gigantyczne operacje?
Generał Czesław Kiszczak chciał mieć pełną kontrolę nad tym, że nikt nie powie prawdy, że ta prawda zostanie ukryta na zawsze. I dlatego ściśle monitorował każdy ruch rodzin księdza, rodzin oprawców księdza Jerzego Popiełuszki. Jedyną osobą, która sprawiała mu kłopoty, była Róża Pietruszka, żona pułkownika Adama Pietruszki, bo ona się nie godziła na to, żeby jej mąż przeszedł do historii jako pomysłodawca tej zbrodni. A na dziś on jest pomysłodawcą tej zbrodni, formalnie. Jest najwyższym skazanym funkcjonariuszem S B w tej sprawie, a więc skazanym jako ten, który tę zbrodnię wymyślił. Pietruszka nie był aniołem, był bezwzględnym bandytą, mordercą i oprawcą, ale nie on tę zbrodnię wymyślił. Wymyślili jego przełożeni, a on był tylko trybikiem w maszynie. I Róża Pietruszka zdobyła argumenty, bo podczas jednego z widzeń Adam Pietruszka dał jej gryf z informacją, gdzie są ściśle tajne dokumenty, także te z osobistymi dekretacjami naniesionymi przez Kiszczaka, w których on pisze, jak postąpić w sprawie kryptonimii Popiel. Ona zdobyła te dokumenty, rozmawia o tym z synem Jarosławem, oczywiście rozmowa jest nagrywana, bo tam każdy centymetr u nich w mieszkaniu i w mieszkaniu ich przyjaciół był najeżony aparaturą podsłuchową. Jarosław, syn Adama i Róży Pietruszki, mówi: mamo, mam to, schowałem. Natychmiast są tajne przeszukania, szukają tych dokumentów, nie znajdują. Róża Pietruszka od tego momentu twardo gra z Kiszczakiem. Mają wyjść, mają być amnestie, macie o nas zadbać, bo ja te dokumenty ujawnię. A jak mi się coś stanie, albo coś stanie się Adamowi w więzieniu, to i te dokumenty i tak ujrzą światło dzienne. Taka gra, która trwała do początku trzeciej R P. Później Kiszczak o tych ludzi zadbał. Każdy z nich jest ustawiony. Oni oczywiście zajmowali się różnymi zajęciami dla niepoznaki. Jeden pracował w dziale ogłoszeń życia Warszawy, drugi pisał w Brukowcu Urbana nie, ale tak naprawdę oni nie musieli pracować. To byli ludzie ustawieni przez ten resort. To było początkiem, to było początkiem. Ja Państwu powiedziałem, że te historie, z którymi do Państwa przyjechałem, one mają część wspólną. Tą częścią wspólną są właśnie wojskowe służby tajne, wywodzące się jeszcze z P R L, a które doskonale odnalazły się w trzeciej R P. Doskonale. I to jest ta rzeczywistość, która wciąż trwa. To nie jest przypadek, że jak analizowałem sto kontraktów o wartości od miliarda w górę, to nie ma ani jednego, ani jednego, którego nie wygrałyby firmy bądź spółki powiązane z W S I. Wyłącznie te spółki wygrywają te naprawdę duże kontrakty. Kto wygrywa kontrakty na budowę autostrad? Kto budował najdroższy stadion piłkarski świata, Stadion Narodowy w Warszawie? Firma Polakła, firma oficerów W S I. Między innymi jednym z udziałowców był mój były informator, a tak naprawdę kontrolnieński pułkownik Aleksander Lichocki przez D Z, jeśli mogę tak powiedzieć. Kto budował najdroższy most Europy, most Północny? Ta sama firma Polakła. Widzieliście Państwo nawet tutaj miejsce w końcowej scenie, gdzie ksiądz Jerzy był wrzucany do nurtu Wisły. Tam stoi taki krzyż przy tamie. Proszę Państwa, na trzydziestą rocznicę zbrodni całe to miejsce było gruntownie wyremontowane. Wiecie, kto to remontował? Firma Polakła. Tak jakby, tak jakby jakiś diabelski chichot chciał postawić pieczęć na, na tej Na tej tragedii. Ta firma W S I w Górsku, gdzie ksiądz Jerzy został prowadzony rok temu, w trzydziestą rocznicę zbrodni, otworzono taki dom konferencyjny imienia księdza Jerzego Popiełuszki. Będziecie Państwo kiedyś przy okazji, to zajrzyjcie, zdumiecie się bardzo, jak zobaczycie, co zdobi ściany tego budynku, ob-, wizerunki obrad Okrągłego Stołu. Ksiądz Jerzy ma być takim patronem po-, pojednania ponad podziałami, tak? Patronem Okrągłego Stołu. Oczywiście ksiądz Jerzy chciałby, żeby Polacy się pojednali, żebyśmy byli jedno, ale to musi być zbudowane na prawdzie, bo żadne pojednanie na kłamstwie nie wytrzyma, nie wytrzyma czasu. A nam się właśnie to funduje. Ksiądz Jerzy jest błogosławiony, zaraz będzie świętym. Nie dotykajmy, broń Boże, tego, jak on zginął, nie dotykajmy tej historii. To już było, minęło. To nieważne. Proszę Państwa, czy naprawdę to jest nieważne? Czy nieważne, co zrobiono z tą zbrodnią, co zrobiono z tym kapłanem, co zrobiono z nami wszystkimi? Od tego się tak naprawdę wszystko zaczęło, od tej zbrodni. Ksiądz Małkowski, ten, o którym tu słyszeliście, o którym kapitan Grzegorz Piotrowski mówi, najpierw miał być Małkowski, a potem dopiero Popiełuszko, ale ostatecznie zmienili plany. Uznali, że jak najpierw zamordują Małkowskiego, to zrobi się taki kordon wokół księdza Jerzego, że będzie dla nich trudno do, dostępny. Natomiast wierzyli w to, że jak najpierw zamordują Popiełuszkę, to z Małkowskim sobie poradzą, złapią go prędzej czy później. E, no żyje do dziś, ale jak żyje ksiądz Małkowski? Proszę Państwa, to jest dopiero przykład tego, czym jest nasz kraj, w jakim punkcie jesteśmy. Ten, nie wiem, czy był tu ksiądz Stanisław Małkowski? Był. No to Państwo widzieliście. Dwudziestoletnia sutanna, ksiądz, który cały swój skarb ma w niebie, w domu ma tylko książki, nigdy nie zabiegał o pieniądze, nigdy nie zabiegał e, o żadne zaszczyty, e, bo jemu to nie jest potrzebne. On swój skarb ulokował zupełnie gdzie indziej. Ksiądz, który mógłby być wzorem dla wielu innych księży, tak naprawdę gdyby nie to, że ma starszą, że ma bardzo starą już schorowaną mamę, której może znaleźć kąt, to tak naprawdę byłby bezdomny, bo nie ma w Polsce parafii, która by go przytuliła do siebie. Nie ma w Polsce parafii, a w diecezji warszawskiej ma zakaz głoszenia kazań od osiemdziesiątego piątego roku. Nieprzerwanie przez kilkadziesiąt lat. Mamy taką rzeczywistość, zdumiewającą rzeczywistość.
W Wólce Węglowej jest.
Te... W Wólce Węglowej tak, tylko jakie tam odprawia homilię? <laughs> Mówi, mówi, mówi do rodzin tych, których, którzy są chowani, tak. Te na Wólce Węglowej to są jedyne, które wolno mu odprawiać na pogrzebach. Na pogrzebach. I tylko tam. Jak ktoś w diecezji warszawskiej udostępni mu możliwość głoszenia homilii, no to często, gęsto bywa, że ma później duże problemy. Sam byłem świadkami takich sytuacji. No, pamiętam, jak byliśmy z księdzem Stanisławem, bo objechaliśmy pół świata. Byliśmy rok temu między innymi w Kanadzie. Taka niezwykła sytuacja. Jeden ksiądz przyjmuje nas bardzo serdecznie, wita księdza niemal z hołdami, zaprasza na następny dzień na mszę, mówi, że będzie mnóstwo Polaków. My przyjeżdżamy, Ksiądz wita nas od progu i wręcz błaga: księże, niech ksiądz nie wchodzi, niech ksiądz już sobie idzie. No ale jak to? Przecież ksiądz mnie zapraszał. Tak, ale ja pewnych rzeczy nie wiedziałem. Niech ksiądz już idzie. No ale chcę wejść do kościoła się pomodlić. Ja proszę księdza, żeby ksiądz sobie poszedł. Ksiądz tu jest niemile widziany, tak? Ktoś go poinformował, że lepiej takiego Małkowskiego nie zapraszać, lepiej go nie wpuszczać, bo mogą z tego być kłopoty. Ksiądz był tak przerażony, jakby go ktoś prądem potraktował. Naprawdę widziałem tą zmianę. Jednego dnia przyjmuje gości, kolacja, zaproszenia, uśmiechy, a drugiego dnia przerażenie w oczach. Tak to się odbywa. Proszę Państwa, yy, nie wiem, troszkę tak bardzo szeroko odpowiedziałem na Pana pytanie. Yy, tak, tego kapłana zamordowano, bo on był wtedy dla yy, tych ludzi najbardziej niebezpieczny. Nie kto inny, tylko właśnie ksiądz Jerzy Popiełuszko. I dlatego go zamordowano, ale nie, jego można było zabić na sto sposobów. Można było go zabić tak, jak zabito sto innych osób w latach osiemdziesiątych, zabili tak zwani nieznani sprawcy. Nigdy tych sprawców nie znaleziono. Jak to więc możliwe, że znaleziono w tej jednej konkretnej sprawie? I co więcej, byli to sprawcy z S B. Otóż generał Czesław Kiszczak wytworzył, on był specem, bo on przyszedł do M S W z W S W, z wojskowego kontrwywiadu. Był specem od rozmaitych kombinacji operacyjnych. I on wytworzył taką kombinację, która miała nie tylko doprowadzić do, do śmierci księdza Popiełuszki, ale też uzyskać bardzo wyrafinowany, konkretny cel polityczny. Jaki to jest cel? No to ja opisuję w swoich książkach. Gdybym zaczął o nim teraz mówić, to zajęłoby to następne dwadzieścia minut, to bym zamęczył Państwa. Więc, więc tak to się wszystko odbyło. Przecież wtedy mogli księdza Jerzego wywieźć na radziecki poligon, zabetonować, albo tak jak to pisze Suworow, wrzucić do pieca hutniczego, nikt nigdy by nie znalazł tych zwłok. Ale tu wszystko odbyło się dokładnie tak, jak się miało odbyć. Ksiądz Jerzy miał być znaleziony, ci ludzie mieli zostać aresztowani, nie popełniono żadnego błędu. A Chrostowski oczywiście miał uciec i uciekł.
Co się dzieje z aneksem do raportu W S I?
No z mojej wiedzy wynika, że aneks do raportu W S I, no wiem tyle co Państwo, że aneks do raportu W S I zniknął i nikt nie wie, co się z nim dzieje. Rzecz jest zdumiewająca, bo to jest rzecz absolutnie niebywała. Najbardziej tajny dokument w Polsce, jeden z najważniejszych, jeśli nie najważniejszy, po prostu znika. I człowiek, który za ten dokument odpowiadał, Bronisław Komorowski, nie zajmuje stanowiska w tej sprawie. No rzecz zdumiewająca. Ja pamiętam, jak przysłuchiwałem Komorowskiego w sądzie, a tak naprawdę w Pałacu Prezydenckim, który zamienił się na kilka godzin na salę sądową, jak Komorowski pytany o aneks odpowiadał. Nie wiem, czy to Państwo pamiętacie, jak kluczył. Najpierw mówił, że czytał aneks. Po chwili, gdy zobaczył, że, że się tak naprawdę zapętla, mówi, że nie pamięta, czy czytał. W trzeciej wersji, kilkadziesiąt minut później, powiedział, to, czy czytałem, czy nie czytałem, to jest tajemnicą państwową.
To oczywiście bzdura. Nie jest tajemnicą państwową, czy Komorowski czytał, czy nie. Tajemnicą jest sam aneks. Taki dokument powstaje w jednym egzemplarzu, ma napisany egzemplarz pojedynczy i nie powinno być kopii. Ale mam nadzieję, że ten aneks się odnajdzie, no bo gdyby się nie odnalazł, no to byłaby rzecz rzeczywiście...
Pod warunkiem, że istniał.
No, Antoni Macierewicz i Komisja Weryfikacyjna W S I twierdzą, że istniał.
Bo może to być blef.
Więc mam nadzieję, zakładam, że istniał. No, Komorowski też mówił, że czytał, potem, że nie czytał, potem, że to tajemnica państwowa. Tu mnie pan zaskoczył tą wątpliwością. Ja, ja zakładam, że istniał. Ja zakładam, że istniał. Zresztą zarzucano mi, że nim handlowałem, więc jak mogłem handlować czymś, co, co nie istniało?
No takie zarzuty uwiarygadniają, że y, aneks istniał.
No, no zobaczymy. Ja myślę, że jednak istniał i wierzę w to, że dla mnie to będzie, że istnieje.
Istnieje, przyjmijmy, że istnieje.
I dla mnie będzie to pewnego rodzaju testem tej nowej Polski, która mam nadzieję nastanie po jesieni. Co się z tym aneksem stanie? Ja wierzę, że po oczywiście utajnieniu danych personalnych polskiej agentury, jeżeli tam takowe są, że ten aneks zostanie pokazany opinii publicznej, bo przecież po to go stworzono.
Panie Wojtku, mam pytanie.
Przepraszam, czy w Pana ocenie w tej chwili siła byłych wojskowych służb informacyjnych, czy oni są silniejsi, czy są słabsi w porównaniu do tego okresu, no powiedzmy początkowej prezydentury Komorowskiego, czy, czy nawet w okresie?
Ja nie wiem, jak to wygląda w tej chwili, dokładnie w tej chwili, ale mogę y, pani odpowiedzieć na pytanie sprzed paru lat, dwóch, trzech lat wstecz, bo na to wiedzę mam. Ci ludzie czuli się jak ryba w wodzie w Polsce. Pewien, pewien paradoks polegał na tym, że wojskowe służby informacyjne nie istnieją od roku dwa tysiące szóstego, ale za rządów Platformy Obywatelskiej i zwłaszcza rządów prezydenta Bronisława Komorowskiego te służby nigdy nie miały się lepiej. Więc paradoks polega na tym, że w doskonałej kondycji było coś, co formalnie nie istniało. Nie wiem, jak to wygląda dziś, ale zakładam, że nic się nie zmieniło. Ci ludzie porobili wielomiliardowe interesy, pozakładali rozmaite spółki. Jeżeli ktoś by mi taką czerwoną książkę, nie wiem, czy, czy pan, któremu dałem klucz od samochodu, na dole, czyli tam, tam są te książki.
Krzysiek jest na dole. Bo nie, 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 tak, nie przedarł się.
Rozumiem, bo tam na końcu tej książki dobrze to charakteryzuje Masa, bardzo dobrze moim zdaniem, który mówi, czym są dziś te służby. On udziela wywiadu w roku dwa tysiące piętnastym, w lipcu, przepraszam, wiosną, przed, przed wakacjami. I bardzo dobrze charakteryzuje te służby.
Mówiąc o tym, że to są tak naprawdę, że to jest tak naprawdę państwo w państwie, że nic się w tej kwestii nie zmieniło i jeszcze długo się nie zmieni. I tak rzeczywiście jest. Jak ja analizowałem te rozmaite kontrakty, rozmaite przetargi, no to rzeczywiście to jest państwo w państwie. Można powiedzieć w jakiejś mierze, że oni, ten, że oni nasz kraj zawłaszczyli i, i niszczą go element po elemencie, niczym nowotwór zdrowe komórki. Tak to się rzeczywiście dzieje i na ten moment nic mi nie wiadomo, żeby cokolwiek się zmieniło in plus.
Kim jest pańska, pana opinii Zbigniew Stonoga i co ma na celu tak naprawdę?
Proszę Państwa, no jestem o to pytany od wiosny dwa tysiące piętnastego roku, kiedy jeździłem jeszcze z książką Niebezpieczne Związki Bronisława Komorowskiego. Pozwólcie Państwo, że opowiem to na przykładzie dwóch historii. O, jak jest książka, to Państwu przeczytam, co mówi masa. Dobrze, bo